Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Crypto Octopus, a to są kolejne analizy na kanale Jurka. Dodam tylko, żebyście byli w pełni świadomi, że korzystam z całkiem innej metody niż Karol i Jurek, więc nie zdziwcie się, jeżeli będę miał inny pogląd na daną sytuację, być może nawet całkowicie inne spojrzenie na Bitcoina, inne poziomy, inne momenty wejścia, wyjścia z rynku. Tego musicie być świadomi. Pamiętajcie również, że jakiekolwiek decyzje o waszym kapitale są tylko i wyłącznie waszą decyzją i jakby wy za to ponosicie odpowiedzialność. Ja jedynie mogę pokazać moją opinię o danym rynku, to jak ja handluję, jak ja, jak ja zarabiam i jak ja z tego korzystam. Zobaczmy sobie od strony Bitcoina, może długoterminowo, żebyście mieli cały obraz na tą sytuację według mnie. Więc ja obecnie czekam. Czekam z Bitcoinem, to momenty wejścia były tutaj, to na grupie Trade Wars pojawiło się w odpowiednich momentach, gdzie, gdzie mówiliśmy o wzrostach tutaj w, w zakładce sitów o, z tego, z tego momentu. Natomiast co dzieje się aktualnie, ponieważ to wiele, wiele osób interesuje. Żeby być uczciwym, powiedzmy, że w tych rejonach tutaj, w rejonach, gdzie, gdzie cena znajdowała się tutaj, oczekiwałem dalszego spadku do znowu tych poziomów trzydziestu ośmiu tysięcy. Natomiast no, ten long z, ty, z tych miejsc cały czas idzie sobie w górę i jeżeli Bitcoin będzie w ruchu parabolicznym posuwał się w górę, to jest to mi jak najbardziej na rękę. Natomiast liczyłem po części tutaj na korektę, szukałem tutaj okazji do jakiegoś shorta na, na futuresach, jakiegoś scalpa. Natomiast, natomiast również dołączenia się potem kolejnego do rynku po większej korekcie. Tej korekty nie dostaliśmy. No i teraz mamy taką zagwozdkę. Ten kierunek paraboliczny bardzo nas cieszy, jeżeli faktycznie trzymamy tę pozycję gdzieś z dołu, czy udało się nam dołączyć po, po drodze. Natomiast on jest bardzo ciężki do handlowania. Dlaczego? Te korekty są małe, są nieregularne, ciężko je odczytać. Nie możemy za bardzo wejść na shorta, ponieważ przy tak silnym trendzie jest to po prostu niebezpieczne, możemy bardzo szybko zostać wybici z danych pozycji. Więc jest to ciężki rynek do dołączenia lub do wejścia na kierunek przeciwny ze względu na jego taki, taki chaotyczny charakter troszkę. Natomiast no, jeżeli trzymamy pozycję, to wtedy cieszy nas to, że to rośnie. Oczywiście należy pamiętać cały czas o realizacji zysku. Natomiast co z bitkiem? Ja o bitku to, co mówiłem, utrzymuję cały czas. Czyli tutaj mieliśmy pewnego rodzaju konsolidację, którą bardzo ładnie widać na tygodniowym, gdzie tutaj Bitcoin był skupywany i cały czas czekam. Na co czekam?
Czekam po wejściu z tych pozycji na dojście do tych czterech zielonych linii. Według mnie to są bardzo istotne poziomy, te, które tutaj widzicie. I teraz tak, na pewno są one moim momentem częściowej realizacji zysku. Poza tym, że częściowo już zrealizowałem zysk z tego wejścia, to w dalszym ciągu będę wyraźnie obserwował te cztery poziomy. One są bardzo istotne. Dlaczego? Po pierwsze, te dwa poziomy będą świadczyły o tym, że możemy stąd dostać odreagowanie w dół, zakończenie wtedy prawdopodobnie hossy, następnie obserwacja niższych interwałów, czy na pewno tutaj zawracamy, realizacja zysków i zobaczymy albo zamknięcie całkowicie pozycji w momencie, gdy dostanę z tych poziomów jasne oznaki z niższych interwałów do dużej korekty i następnie wiadomo, jak to jest analiza dalej, lub jeżeli dostanę tutaj na niższych interwałach sygnały o tym, że lecimy jeszcze w górę, no to czekam na te poziomy i tutaj powtórka sytuacji. Przebicie tych poziomów. Przebicie tych poziomów wcale nie świadczy o tym, że lecimy do tych dziewięćdziesięciu, stu dwudziestu, stu tysięcy, o których mówię, że jest dalej taka możliwość. Dojście tutaj, wiele osób zapewne zauważy nowe A T H, tak dalej, tak dalej. Natomiast z moich mierzeń, z mojej metody wynika, że to będzie dość ważny punkt, tutaj ta strefa, ale dopiero przebicie jej z wyraźnym wolumenem, najlepiej świecą tygodniową, da nam możliwość dalszych wzrostów. No i oczywiście można sceptycznie popatrzeć na to, no słuchaj, ale stąd to jak ja mam tutaj wejść, to to tam do tych stu tysięcy to będzie kilkanaście procent, a ja bym już, już chciał wejść tutaj. No i tutaj dochodzimy do tego, jak działa analiza techniczna. Więc ten moment wejścia był tutaj. I wy powiecie, no dobra, ale tutaj cały czas rośnie, to ja nie mogę tutaj wejść. Oczywiście, że można, tylko musimy sobie uświ- uświadomić taką sprawę jak ryzyko do straty, tak? My szukamy tutaj do, tam dobrego momentu wejścia, w którym będziemy w stanie postawić dobry stop loss, który nam powie o tym, że ewentualnie stracimy tam, nie wiem, pięć procent swojego kapitału na, na, na spot, tak? Natomiast no, nie ma sensu wchodzić tutaj ze stop lossem tu, ponieważ no, do samego dołu, do tego <laughs> realnego momentu wejścia już mamy czterdzieści jeden procent, tak? Czyli my musimy teraz wyczekać. Jeżeli rynek ucieknie nam, on pójdzie już tutaj ruchem parabolicznym w górę, to trudno. Słuchajcie, okazje były, są i będą. I o tym musicie pamiętać. Ja zawsze mówię, żeby się zastanowić, zanim się urodziliście albo zanim w ogóle słyszeliście o rynku, ile okazji straciliście. I cały czas pojawią się okazje na bitcoinach, na alt, temu na bitcoinie, na altach i na innych aktywach. Więc spokojnie, na rynku zawsze są okazje, czy to na shorty, czy to na longi. Grunt to być wystarczająco cierpliwym, żeby znaleźć te momenty, tak jak tutaj. Tak? No tutaj na siłę się nie wyczaruje. Natomiast ja widzę taki moment na ewentualne dołączenie i jest on do obserwacji. W dniu dzisiejszym bardzo mocno zbliżyliśmy się do tego poziomu, to jest dokładnie mówiąc ta strefa tutaj.
Do tej strefy, jeżeli wrócimy się, myślę, że na świecy tygodniowej, być może następnej, tak to, tak to wygląda dla mnie trochę. Pytanie, jak to się zamknie. Jeżeli ona zamknie się w ten sposób, to oczekuję korekty do tych poziomów. I tutaj na niższych interwałach będę szukał miejsca do longa, być może do dołączenia się do dalszych wzrostów. Natomiast bardzo lokalnie, co widzimy na godzinówce? Na godzinówce widzimy próbę wybicia w górę. I teraz co jest tutaj bardzo ważne? Musimy, musimy tutaj dalej otrzymać, żeby nam się te wstęgi Bollingera dalej rozszerzały. I bardzo istotne dla wzrostów byłoby dojście do tego poziomu. Następnie delikatna korekta i dalej możliwość kontynuacji ruchu w górę. I domyślam się, że w ciągu najbliższego dnia, najbliższych godzin powinniśmy dostać dojście tutaj. Jeżeli jest jakiś moment wejścia obecnie, to jest to tak naprawdę jest to tak naprawdę moment wejścia w tym momencie po cenie market. Mam nadzieję, że cena gdzieś tutaj będzie się bujać w tych okolicach. I stop loss z tego, co odmierzałem, spokojnie można postawić, postawić tu. Natomiast od razu mówię, że nie jest to wejście, które ja będę rozgrywał. Nie jest to wejście, które będę rozgrywał, ponieważ ja jestem cierpliwy. Wolę poczekać, aż cena faktycznie dobije do moich punktów przewagi, czyli do tych dwóch poziomów i tutaj będę szukał takiego wejścia. Na tych samych zasadach. Dlaczego? Dlatego, że ja nie mam musu tutaj zwiększania pozycji, ryzykowania i tak dalej. Można to spróbować rozegrać na futuresach. Natomiast ja poczekam do wyraźnej przewagi, gdzie moja metoda powie, dobra, tutaj wchodzimy i tak dalej. Czyli reasumując, żeby za dużo <laughs> nie wydłużać, generalnie jeżeli ktoś trzyma bitcoina, tak jak ja, ja trzymam bitcoina i mam to zamiar rozegrać w taki sposób, że będę obserwował te poszczególne poziomy, czy z nich dostaniemy wyraźną, mocną korektę, realizować na nich na pewno część zysku i to nieważne, co tutaj się będzie działo. Natomiast jeżeli z któregoś dostaniemy większą korektę, to będę wtedy decydował, czy to jest już koniec bessy, czy to jest tylko korekta i lecimy dalej po te poziomy. Natomiast dopiero przebicie tych poziomów da nam wyraźnie sygnał do tego, że lecimy do dziewięćdziesięciu stu tysięcy. Jak ma się sytuacja z E T H? E T H jest w bardzo ciekawym momencie i tutaj na grupie pojawiły się w zasadzie w poniedziałkowym przeglądzie moje poziomy do shorta, które zadziałały. Natomiast ten short został już zamknięty z tego powodu, że z tego powodu, że mamy reakcję w górę i czekam, co się stanie. Obecnie przebijamy środkową Bollingera na czterech godzinach, co jest dla mnie sygnałem do tego, że Mamy tutaj pewnego rodzaju konsolidację obecnie i z niej wybijemy w którąś stronę. Czyli E T H podobnie. E T H podobnie obserwujemy. Obserwuję te, te poziomy do shorta i na niższych interwałach szukam z tych poziomów shorta. Natomiast w razie większej korekty rysuje mi się tutaj bardzo ciekawa strefa do wejścia w longa, do dołączenia oraz tutaj ten poziom. Jak to się ma tak naprawdę do całej sytuacji? Musimy poczekać, jeżeli faktycznie scenariusz shorta z tych, tego rejonu się zrealizuje, to szukam wtedy momentu dołączenia na niższych interwałów tutaj do longa lub w tej strefie. Więc E T H obecnie spodziewałbym się korekty, taki ruch, on musi zostać odreagowany, tak? Chyba że mamy do czynienia z parabolicznym, natomiast tak silny trend wzrostowy pod takim kątem, on musi zostać przełamany lub przynajmniej być uspokojony w konsolidacji. Jeżeli tutaj się pojawi konsolidacja, to wtedy te shorty zawsze, tak jak ten wczorajszy, zgarną kilka procent i, i na futuresach zawsze jest to jakiś zarobek. Natomiast E T H realnie myślę, że leci po e, nowe A T H i wcale nie zdziwią mnie tutaj wartości rzędu pięciu, pięciu tysięcy, w zależności od tego, co Bitcoin jeszcze zrobi. Natomiast to, co obecnie się dzieje, jego, jego taka mała konsolidacja, która tutaj troszkę może potrwać w tych rejonach, może spowodować, że altcoiny zaczną strzelać, strzelać w górę. B N B mój faworyt, no i jak zapewne część osób wie, która jest na grupie, również mamy tutaj wejścia z niskich, niskich poziomów i ten long jest cały czas otwarty. No i co mamy tutaj? Tutaj podobnie możliwość shorta z tej strefy i czekam. Wczoraj udało się wejść na shorta stąd, mimo tego przebicia tej, tej świecy. Stop loss u mnie nie został wybity, natomiast czekam, co się tutaj podzieje, ponieważ wydaje mi się, wydaje mi się, że stąd, jeżeli tylko zobaczę oznaki na niższych interwałach, co by nas tutaj interesowało, głównie piętnastominutówka, która idzie do góry w dalszym ciągu, pięciominutóweczka też, trzydziestka, która pokazuje również, że chciałaby się wybić do góry, godzinówka, czyli te poziomy mogą zostać rozjechane i wtedy, wtedy, wtedy możemy liczyć na dalsze, dalsze wzrosty, więc ja osobiście B N B trzymam, B N B gdzieś z tego dołka praktycznie dwieście dwadzieścia pięć bodajże wejście, więc cały czas tutaj procentowo, procentowo ten zysk jest dość duży. B N B według mnie to są poziomy odpowiednie, czyli pięćset osiem, czterysta czterdzieści jeden i dwadzieścia jeden to są moje poziomy do obserwacji i tutaj podobna zasada jak na Bitcoinie. Patrzę to poziom, jeżeli one zostaną przebite. Jeżeli zaczniemy, faktycznie Bitcoin zacznie iść do tych stu dwudziestu, stu, stu tysięcy, no to wtedy możemy dalej liczyć na być może nawet tam ten, ten tysiąc, ale to jest, to jest bardzo długoterminowy plan, tak? Na razie musimy sobie poradzić tutaj z oporami na y, tych, tych, tych właśnie y, poziomach, które chwilę temu wymieniłem. No i następnie jeszcze, co będzie ważne, to również przebicie sześćset pięćdziesięciu nowego A T H. Więc B N B duży potencjał do wzrostu w dalszym ciągu, solidne fundamenty, lekkie zamieszanie na razie wokół giełdy Binance, ale jak widać nie przeszkadza to w wzrostach, ładny, solidny trend wzrostowy. No i zobaczymy, czy ta strefa tutaj zadziała. Na pewno jakieś próby shorta tutaj z mojej strony się pojawią. Co słychać na Lunie? Luna tak samo, bardzo ładne wejścia z dołu, gdzieś okolice sześciu, pięciu. No i Luna jedzie, jedzie zgodnie z planem, osiągnęła już tak naprawdę pierwszy wyraźny take profit, czyli dojście do poprzedniego A T H, teraz wyraźne przebicie. Mamy już dwadzieścia siedem. Jak widzę ruch na następne dni jutro, powinniśmy dostać korektę, która może potrwać dzień lub dwa. Powinna dojść do tych żółtych poziomów, z których oczywiście można szukać longa. Jeżeli przebijemy ten poziom, czyli dziewiętnaście kropka sześćdziesiąt siedem, to będzie to zanegowanie dalszych wzrostów i albo przejście w konsolidację lub dalsze spadki. Natomiast z tych poziomów long z take profitem według mnie w tych okolicach, więc jeżeli uda się nam gdzieś tutaj po środku to złapać, to jest jeszcze szansa na trzydziestoprocentowy zarobek. Oczywiście tutaj przy takich wzrostach jest to raczej wejście na futures, na, na jakiś scalp, nie na, nie na spot, więc Luna teraz bardzo, bardzo pozytywnie. Omawiana również w poniedziałkowym przeglądzie sitów na grupie. Więc tutaj standardowo lecimy po nowe A T H. Oczywiście skąd możemy wiedzieć, gdzie to się zatrzyma, nie wiemy do końca, ponieważ nie mamy już wykresu po lewej stronie. Możemy oczywiście zakładać tutaj standardowe, standardowe miejsca, czyli ciut poniżej równych cen, co pięć dolarów, no i oczywiście mierzenia Fibonacciego w górę, rozszerzenia i tak dalej, jeżeli ktoś w swojej metodzie stosuje. Dlatego ja, tak jak mówię, stąd, stąd ten tutaj między innymi zmierzeń, zmierzeń Fibo, więc Luna do rozegrania na futuresach gdzieś jutro, pojutrze powinna cena tutaj dojść, następnie powinniśmy dostać już po, po dwóch czerwonych lub, lub plecach jakichś niepewności doji, powinniśmy dostać już wystrzał w górę do tych poziomów. Oczywiście zachęcam do wchodzenia na niższe interwały i szukania tutaj tego momentu odbicia. Natomiast no, te poziomy powinny zostać zaliczone. Sol, bardzo podobna sytuacja do Luny, w zasadzie niewiele więcej można tutaj powiedzieć. Tak samo po lewej stronie nie mamy już wykresu, który by nam tutaj pozwalał wyznaczyć jakieś poziomy, więc jeździmy do teraz ceną do tych równych poziomów. No i tutaj jakikolwiek przestój, który potrwa dzień, dwa, będzie, będzie już znakiem zapytania. Jeżeli pojawi się jakaś konsolidacja, to według mnie lepiej się wtedy ewakuować, ewentualnie, ewentualnie trzymać wtedy stop loss wysoko. Natomiast na najbliższy tak, na najbliższy tydzień przede wszystkim powinniśmy dostać większą, większą korektę po wyraźnym zakończeniu tutaj tego impulsu wzrostowego. Czyli przyszły tydzień możliwy na czerwono i wtedy zejścia znowu do pięćdziesięciu dziewięciu, pięćdziesięciu czterech czy pięćdziesięciu dolarów nie będą niczym dziwnym, może jakiś retest tutaj tego poprzedniego A T H. Natomiast jeżeli chodzi o interwał dniowy, bardzo podobna sytuacja jak na Lunie również, czyli widzimy, że te altcoiny faktycznie pompują w górę przy tym, jak Bitcoin trzyma tą cenę w okolicach swojej ceny, czyli rynek na nowo odżywa. No i tutaj podobnie, jutro, pojutrze cena powinna dojść w te rejony i potem uderzenie do góry, czyli znowu jakieś kolejne trzydzieści procent do zgarnięcia. Tutaj podejrzewam, że na futures, natomiast no, jest to interwał dzienny, więc żeby wyznaczyć precyzyjnie to wejście, musimy poczekać, aż cena będzie w tych rejonach i szukać na niższych interwałach wejścia. Natomiast jest to pewna podpowiedź, ja na pewno tutaj z tych rejonów będę szukał longa. Była jeszcze prośba o audio do U S D T i tutaj mam lekki dylemat, ponieważ to prawdopodobnie na naszym wykresie tygodniowym jest fałszywe wybicie w górę. No i teraz tak, jak my do tego możemy podejść? Patrząc na dzienny, który znowu wygląda fajnie, to jest, to jest właśnie to, dlaczego musicie, musicie zrozumieć, na jakiej zasadzie działa analiza techniczna. Mamy tygodniowy, na którym według mojej metody widzę, że jest to fałszywe wybicie. I na tygodniowym widzę możliwość powrotu nawet do rejonu jeden kropka pięć. Na dziennym widzę sprzeczną informację, widzę bardzo fajny impuls wzrostowy, podobną sytuację jak na Lunie i na Sol, czyli korektę i potem jazdę w górę, niewielką korektę, natomiast interwały czterogodzinne i godzinne, jak mierzyłem, pozwala mi wyznaczenie stop lossa na ten moment, który jest jedenaście do piętnastu procent oddalony od naszego momentu wejścia. Nie jest to moment zagrania. I mimo że podejrzewam, że audio pójdzie w górę, więc jeżeli jesteście gdzieś w tych niskich pozycjach, to jest to prawdopodobnie dla Was dobra informacja, jeżeli tutaj statystyka zadziała na naszą korzyść. Natomiast mam tak, mam sprzeczną informację na ty- tygodniówce odnośnie wzrostów.
i sprzeczną informację na niższych, plus bardzo daleki stop loss. No i ktoś powie, dobra, masz jakieś przekonanie, powiedzmy z rzędu sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, że to pójdzie w górę, to dlaczego nie wejdziesz? Dlaczego tutaj nie wpakujesz swojego kapitału? Ponieważ stop loss jest za daleko. siedemnaście do piętnastu procent to jest dla mnie za daleko. Jeżeli mam sprzeczną informację na tygodniówce, a na mniejszych interwałach wzrosty, to jest to dla mnie sytuacja niepewna. Ja w takich sytuacjach jestem poza rynkiem, bo mnie interesują te pewne zagrania. Te, które już same w sobie nie mają stu procent skuteczności, bo nie ma tradera, który ma sto procent skuteczności. Więc yy, dlaczego mam jeszcze sobie obniżać te, te zarobki, jeżeli ten audio nie wyjdzie, zwłaszcza jeżeli stop loss jest tak daleko. Jeżeli audio spadnie, spadnie do okolic tak naprawdę dwa kropka cztery siedem, dwa kropka siedem pięć, to nie zdziwi mnie to. Jednocześnie tam będę szukał wtedy jakiegoś momentu dołączenia na longi. Widzę tutaj potencjał do wzrostów, natomiast nie ma tego momentu przyłączenia się, tak? Audio nie analizowałem wcześniej, te momenty były gdzieś tutaj. Pytanie, czy bym je wychwycił, czy nie wtedy, tak? No to historycznie bardzo łatwo się ocenia. Natomiast tutaj nie, nie, nie widzę momentu do dołączenia po takich wzrostach, mimo że lubię te swingi łapać, tak jak na Lunie czy na Sol, widzicie, że te momenty są. Natomiast audio, audio wydaje mi się, że jeszcze może spokojnie pójść do góry. I to, i to bardzo ładnie, natomiast muszę poczekać, jak zamknie się nam ten tygodniowy interwał, ta tygodniowa świeca i co tutaj się nam podzieje z Bollingerem i innymi, innymi rzeczami. Póki co jeszcze widzę możliwość powrotu, powrotu i dopiero potem jazdy w górę. Natomiast jeżeli taki ruch zajdzie, to będzie to dobra informacja dla tych, którzy nie są w audio jeszcze, ponieważ wtedy prawdopodobnie znajdziemy jakiś moment dołączenia plus dokładniejsze mierzenia do tego, gdzie audio może dojść. Więc audio, jeżeli bym posiadał na spot, to bym osobiście trzymał, natomiast nie widzę tutaj momentu dołączenia. X R P. Coin, którego nie lubię handlować, od razu mówię, natomiast on był w poniedziałkowym przeglądzie również na grupie i tutaj mam bez zmian, czyli dojście do jeden kropka zero dwa dwa cztery będzie dla mnie okazją do longa, natomiast to, co potrzebuję dostać, to jest ten poziom, który zadziałał tutaj. Musimy go przebić. Nie przebiliśmy go. Pamiętajcie, że przebicie według mnie, tak, to jest zwiększony wolumen, wyraźne przebicie korpusem danego poziomu, wtedy mówimy o przebiciu. Cień nie jest takim momentem. Tutaj był moment do shorta, no i, i czekam teraz. I teraz tak. Kolejny sposób na zrozumienie, jak działa analiza techniczna. Jeżeli rynek stąd zadecyduje i poleci, przebije to, poleci wyżej, przebije to, no to wtedy będę poza rynkiem. Dlaczego? Bo mój punkt przewagi jest mniej więcej na tym poziomie.
Tutaj jest mój moment wejścia. Tutaj twierdzę, że tutaj mogę szukać wejścia do longa, ponieważ tak zakłada moja metoda. Więc ja nie wejdę tutaj, bo ja tutaj widzę jeszcze możliwość zjechania w dół. Więc ja szukam tych momentów, kiedy moja metoda mówi ok, to tutaj wchodź, bo tutaj masz sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent szansy na to, że masz rację. Nie wchodzę tutaj, gdzie mówię, no tu jeszcze mogę dobić do tego poziomu, nie? Bo po co? Po co? Czy, czy, czy mam wejść tutaj i ustawić stop loss osiemnaście procent poniżej tego poziomu? No bez sensu, tak? Więc czekam. A jak rynek ucieknie, to powiem, no trudno. Aktywów jest tyle, że, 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 że tutaj jeszcze jest dużo czasu. No i teraz tak. Według mnie zatrzymamy się jeszcze na tym poziomie. Teraz tutaj znowu będę szukał. Tutaj myślę, że na tym poziomie będzie okazja do shorta. Więc jednocześnie możecie sobie uświadomić, że te poziomy będą jednocześnie moimi momentami realizacji zysku, jeżeli bym posiadał X R P. X R P nie posiadam obecnie. Natomiast to, o czym musicie pamiętać, jeżeli przebijemy te poziomy, to z tego, co sprawdzałem z mierzeń, to wartości trzy dolary, dwa i pół dolara, trzy dolary, cztery i pięć są realne. Są realne, natomiast musimy przebić z wyraźnym wolumenem i korpusem tygodniowym, najlepiej tygodniowym, te dwa pomarańczowe opory. Co dalej? Nie wiem, zobaczymy, będzie trzeba dokonać nowych mierzeń, zobaczyć jak, jak wygląda ruch, czy jakieś impulsy się nam utworzyły i tak dalej, więc mm, takie jest moje spojrzenie na X R P. I to była moja dzisiejsza analiza tych aktywów, które widzicie po prawej. A J X również był do analizy, z tego co tam dostałem, natomiast tutaj nie jestem w stanie kompletnie nic powiedzieć ciekawego. Tu według mnie jest tyle sprzecznych informacji na różnych interwałach, że ciężko określić, co tutaj się stanie. Ucieszyłbym się, gdyby to jeszcze poleciało mocno w dół, bo tak wygląda na mniejszych interwałach, wtedy tutaj bym wiedział, co z tym zrobić, co zrobić z dziennym i tygodniowym, które obecnie są totalnie sprzeczne do tego, co jest na mniejszych interwałach. I tutaj czekam, bo jeżeli stąd dostaniemy faktycznie strzałę w dół, to podobna sytuacja jak z audio. Być może będzie moment dołączenia się i to z dużym potencjałem do wzrostów. Ale tu jeszcze bym oczekiwał tą świecę, że ona uderzy w dół. Więc yy, czekam, jeżeli bym posiadał gdzieś z tych poziomów, to zapewne zrealizowałbym większość zysków w tym momencie, bo pamiętajcie, że niepewność na rynku to nie jest moment, w którym chcemy w nim być. My chcemy być w tych momentach, które mówią nam, że mamy zwiększone prawdopodobieństwo do tego. Ja zawsze troszkę porównuję tą analizę techniczną do, do pokera. To jest trochę tak, że jak nie wiem, czy graliście w Texas Hold'em, tam jest tak, że trzy karty są jakby na stole, one są wspólne wszystkich graczy, a dwie mamy na ręce. To jakbyśmy to mieli porównać do analizy technicznej, no to wygląda to troszkę tak, że jeżeli my na ręce mamy jakąś swoją metodę, te, te karty, które mamy na ręce, to jest nasza metoda, która nam mówi, to są twoje momenty wejścia, wyjścia, a to, co jest na stole, to jest to, co widzimy na, na wykresie. Czyli ty mając dwa asy, I tak i tak nie będziesz chciał zaryzykować całego jakby swojego kapitału, bo na stole może narysować się coś, co będzie, będzie mega, mega ryzykowne dla, dla ciebie, bo wtedy ktoś z trzema dziewiątkami może cię po prostu tak samo wygrać z tobą, więc zawsze jest ten rachunek prawdopodobieństwa tutaj i dlatego zaznaczam, że na przykład ja grając, mimo doświadczenia czteroletniego już, nie ryzykuję, nie miałem takiej sytuacji, żebym zaryzykował, że na stop lossie mogę stracić sto procent swojego kapitału. Nie. To jest bardziej rzędu pięć procent, trzech procent. Więc y, tutaj wygrywamy statystyką, tutaj wygrywamy tym, że mamy większą skuteczność przynajmniej niż pięćdziesiąt procent i odpowiednie zasady zarządzania kapitałem. I o tym musicie pamiętać i tego musicie być świadomi, że to, to nikt nie ma tutaj kryształowej kuli, która mówi, słuchaj, z tego miejsca w górę i tyle w temacie. Nie, nie, nigdy tak nie jest. Tutaj wygrywamy statystyką i dyscypliną, zarządzaniem kapitałem i tymi sprawami. I, i tak naprawdę to jest najważniejsze. Ja życzę Wam dalszego udanego tygodnia tradingu yy, lub jeżeli ktoś bardziej inwestuje, no to, no to żeby tam te wasze yy, dane aktywa poleciały w górę. Liczę, że jeszcze się usłyszymy. I cóż, to tyle. Trzymajcie się. Hej.